Ja mówię, że sygnet. <laughs>
Sydney. Będziemy dzwonić do Filipa. Ja ci po...
Swego?
No już masz ustawione? Ja ci zaraz tu numer pokażę.
Ty, a z mego do Australii nie zadzwonisz.
Nie, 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 nie. On jest w Polsce.
Dawaj.
Masz tutaj, o. I wybijaj numer, żeby nie pokazywać. Do Filipa dzwonimy. Chłopaki w Sydney, w Sydney nas oglądają, w Australii, także trzeba zadzwonić. Prosił, żebyś zadzwonił. On chce się umówić, jest teraz w Polsce i chciałby ciebie odwiedzić. Wybiłeś numer prawidłowy?
Tak.
No to dzwoń.
Filip?
Filip.
Może jedzie samochodem. O! Halo?
Halo?
Dzień dobry!
A,
Halo?
pozdro z Sydney z Australii.
Filipek?
Tak, tak.
Coś słabo słychać.
Ale co słabo słychać cie, ciebie.
Słabo. A teraz? A teraz?
No troszkę lepiej, ale jeszcze za słabo. A ty gdzieś jedziesz czy nie?
Tak przyjadę w tygodniu.
Ale ty jedziesz teraz gdzieś czy nie?
Właśnie, bo ja do Polski odwiedzić babcię. Przyjeżdżam co dwa lata. Do babci babci. pięćdziesiąt osiem lat.
Słabo słychać, naprawdę.
Słabo bardzo.
Zaraz, zaraz, zaraz. Ja zadzwonię do ciebie, ja zadzwonię do ciebie.
Dobrze, to zadzwoń, my czekamy.
Dobra.
Dobrze.
O, zaraz oddzwoni. To nie wyłączaj telefonu, on od, oddzwoni.
Nie. O.
Nie poka... Dobra, dobra, no.
Nie, jak ja wyłączę numer, to ja mogę pokazać, bo datę tylko i wszystko.
No dobra, dobra, myślałem, że tam masz. No zaraz oddzwoni. To na...
Data, godzina, dzień. To to wiesz.
No, to zaległe takie sprawy, no ale nie ma czasu, kurde, w tygodniu.
Każdy wie.
Ale dzisiaj nadrabiamy. I oczywiście wszystkich z Messengera pozdrawiam, którzy są. I panią Renię pozdrów. Ja pozdrawiam Renię.
A.
Też pisała ze mną. No, to pozdrów Renię, no. Renie, nie tu, tu.
Pił, pił i pił, Irenie, tak? A, to prawda! Zgadłem.
Nie, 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 nie.
Widzicie? Już ma Renię.
O tak, Renie.
No tak. No właśnie.
Renia, o.
Nie, bez, bez żartów teraz. Pozdrawiamy panią Renię. Ogląda ciebie Krzysztof też.
A skąd ona?
A kurde, nie wiem, czy pisała, czy nie. Nie pamiętam.
Ale ona z Białegostoku?
Nie, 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 nie.
A nie chcesz powiedzieć?
Nie z Białegostoku, na sto procent nie z Białegostoku.
Ale nie chcesz powiedzieć?
Gdzieś daleko, bo zapraszałem, żeby przyjechała na szkolną. Powiedziała, że ma daleko. O.
A masz telefon do niej?
Nie, nie mam.
A choć masz, to nie dasz.
O, weź na gło- czekaj, na głośnik zrobimy. Tak. Chwila, chwila.
Słyszysz mnie? Słyszycie mnie?
Tak.
Tak.
Ah, hello from down under Sydney, Australia. Ty masz dużo fanów w Australii.
A dziękuję bardzo.
No jak się czujesz, Krzysiek, dobrze?
Oj, i dobrze, i źle, różnie.
No, to jak przyjadę, pośmiejemy się, pogadamy, opowiem ci, jak, mia, jak wyleciałem, jak miałem trzy latka, opowiem ci historię moją całą.
Ty, a możesz mnie zabrać do Australii?
<laughs> Jakbyś chciał, to ja bym cię tylko mógł, um, jak to się mówi, zaprosić. Byś musiał jechać do Warszawy i ja bym cię, jak ja bym był w Sydney, to cię zapraszam i ty z Jarkiem.
A Jarka by zaprosiłby?
Proszę?
Jarka.
Też, obydwa.
Obydwa.
Tak.
Dobra.
Idziemy, idziemy.
No.
No, bo mięso, mięso kangura jest najlepszy ogon.
A masz dubeltówkę? Aha, aha, aha. Dobra.
No.
To jak przyjedziesz do mnie, to pogadamy, co? O kangurkach.
A zapytaj, kiedy przyjedzie.
Dziękuję za telefon, dziękuję Jarek, że do, um, słowo dotrzymasz, jesteś fajny, jak to się mówi, guy.
Tak, tak, nie było czasu, wiesz, w tygodniu.
Pozdrowienia i do zobaczenia.
Pozdrawiamy ciebie, Filip.
Również pozdrawiamy.
Okej, miłego dnia.
Jesteś, mi, jesteś mile widziany tu u Krzyśka.
Dziękuję. I zapraszamy do Polski.
Już jestem w Poznaniu.
A już jesteś w Poznaniu, już jest w Poznaniu.
To przyjedź!
No, ale muszę tak, nie w tym tygodniu, może w następnym, wiesz?
Dobrze, to kontaktuj się ze mną i...
Tak, to jest twój telefon, Jarek?
Nie, to jest Krzyśka telefon.
Dobrze, no to ty mi też wyślij swój, jak chcesz i sobie pogadamy.
Dobra.
Dobra, dobra, Jest, będziemy w kontakcie.
Zrobimy FaceTime privately.
Dobra, na razie.
Trzymaj się, pozdrawiamy.
Dobrze, miłego dnia, na szkolnej, pa, pa.
Trzymaj się tam. Dobra, na razie.
Cześć.
Cześć.
Jeszcze masz?
Nie, już nie mam. O, widzisz, to jakiś starszy człowiek troszkę. Nie jakiś tam, wiesz, małolat.
No.
Kulturalny widz, który cię, który cię ogląda w Australii.
A co więcej powiesz? A co więcej powiesz, Jarek?
A cóż więcej powiem, no widzisz o. Wysmarowane kopytka, le leki wzięte.
Nie.
Wszystko goi się jak trzeba. O. Bo ze mną nie ma, króciuteńko, aż się błyszczą. Krzysztof zakupy ma zrobione.
Eee, wiesz, gdzie to w końcu dostaniesz?
Gdzie? W Leroyu, do Leroya pojadę.
Nie. E, na Lewatorskiej.
Ale do Leroya bliżej mi. Bliżej, no na, na Hetmańską.
A, koło kościoła.
Na Hetmańskiej. Także przyniosę tą rączkę. Chyba że teraz przyniosę ją tu.
No.
Zobaczymy, tak?
No.
Przynieść? A gdzie, a gdzie mój kluczyk od samochodu?
No.
A to dobra. To idę wezmę, tak?
No. A bramka otwarta?
Nie. Ja zamykam.
A klucz masz.
No dobra, idę wezmę tą. A pierdolę. Dobra. Zaraz zobaczymy, jak to się instaluje. Jakie śruby. Mam. O, to jest coś takiego dosyć duże, to jest Krzysiek, wiesz?
To weź, otwórz.
A gdzie masz kosę? O, tam masz noże. To od...
Masz.
Czekaj, go położę.
Masz.
Masz. Może do tego?
Jaka biała?
Nie. O, patrz, kurwa, porządna.
Czekaj.
Porządna, ty.
A tu nie ma żywego, bo!
Ale to, to nie do drewna, ty. Czekaj, zobacz jaka ręka, trzymaj.
O!
Widzisz jaka porządna?
No.
Bo to, to chyba nie, nie to, to, to chyba do muru. Ja nie znam się, kurwa. Ale o, no.
No.
Wyciąg ją z folii. Postaw to mleko.
Nie by...
Nie daj mleka nawet napić się, a? Łobuz.
O, i ja ci ją przymocuję, ci będzie lżej, lepsze niż w tym kiblu, co były, co?
O!
Ta taka masywna, zobacz, chłopie.
No.
O, składa się do góry, widzisz?
No.
Lub do dołu, ja nie wiem jak to, trzeba będzie zobaczyć. Jak wygodniej to zobaczysz, no. Tobie będzie.
Nie.
Nie, to o tak musi być.
Tak.
O tak o musi być, nie? Żeby się oprzeć.
Tak.
No.
O tak. Do ściany, o.
No tak. No do ściany, no.
A tu opierać się.
No i gitara.
No.
Porządna, nie? Nie byle co. Masywna. A pokaż dziury jakie duże tu. O, widzisz, trzeba porządne śruby.
No.
Bo kurde, duże są dziurki.
No. To nie dziurki, otworki.
A to są chyba... No to do drzewa, to chyba nie do drzewa.
Pokaż. Pokaż.
Nie, to chyba nie do drzewa. Ja kupię grube takie do drzewa.
Nie, nie do drzewa, to do, to do muru, bo to kołki.
No, kołki, kołki. Kupię ja porządne takie śruby grube. Bo ty masz tam bale, tak? W ścianie.
Bele.
Bele czy bale? Bele.
Bela.
No, to, to dzisiaj zamontujemy to i będzie ci wygodniej
Fela. Połóż to.
wstawać. A widzisz, ile kurna rzeczy nie było ogarniętych, a już dzisiaj to możemy to wszystko zrealizować.
E, wkręty nie wyrzucaj.
Nie, no tu położę na razie.
Nie, ty coś, coś tu list jakaś jest.
Faktura chyba, a nie list. Dawaj noża. Masz, zobacz, fakturę. Daj tutaj oto. Postawię.
O, faktura.
Faktura? Ile to droga? Droga to?
tysiąc czterysta.
Ile?
tysiąc czterysta.
Co ty pierdolisz tam? sto czterdzieści, jakie tysiąc czterysta? sto czterdzieści złotych, nie takie drogie, a będziesz, będziesz miał wygodniej, tak? Fakturę jest chyba...
Poręcz uchwyt toaletowy W C dla inwalidy.
A ty jaki inwalida?
Ale będzie lżej dla mnie wstawać.
No będzie lżej wstawać, no dlatego Sławek kupił, to wysłał. Wczoraj odebrałem.
Ten, jak się nazywa? Darek wyjeżdżał.
Widziałem. O, porządna rączka.
Sąsiad.
Porządna rączka.
No. Czekaj, jeszcze zobaczę tylko, żeby...
Jarosław Z.
Na mnie faktura?
Hmm?
Żartujesz, pokaż.
No.
Pokaż. Pokaż, ja nie będę pokazywał.
Nie, dla Sławka.
No Sławka, no. No dobra, to otrzymaj tą fakturę. Trzeba wodę zmienić dla rybek, kurna.
Jarosław Z.
No, borodo. Dobra, to tak to wygląda i,
E, ulica Piwna. <laughs> Co?
i wódkowa. Wódkowa.
Nie słyszę.
Wódkowa, a nie piwna.
A, Wódkowa, tak?
Tak.
O, to wódki produkują, tak? <laughs>
Dzisiaj, Krzysiek, trzeba wodę podmienić rybką, bo już taki syf, że cholera nie strzela.
To dawaj, podmieniamy.
Ale nie teraz, ja muszę, wiesz, wiesz co ja mam do, do roboty. Muszę najpierw swoje sprawy zrobić, tak? A ty jesz tylko i jesz.
Co?
Jesz i jesz.
Chlebek lubię, bardzo.
No.
Ja jak mamusia upiecze chleb, to ja czasami łapię na pole, pół bochenki, nie ma.
Ale z mlekiem najlepiej.
No z mlekiem.
No.
Sobie leżę, krowy patrzą się, a ja tak. Krowa patrzy się, ja mówię, łaciatka, masz trawę jeść.
Dobra, Krzyśku. Na chwilę obecną ja już tobie podziękuję. Później będę. Będę miał te śruby. Zrobię to, co mam zrobić. Wiesz co mam do roboty.
Nie.
Porobię i wtedy do ciebie zajadę. Dobra? Okej?
To jest pierwsza, druga godzina, to jedziesz.
No coś takiego, no. Może nawet trochę później. Ale zajadę, zrobimy tą rączkę.
No tak. Bo tak, dla siebie wymienić.
No, dobra, już nie opowiadaj. Ja mam co robić i nieważne co. Muszę porobić, no.
Ale w tym?
Też, w tym też, no.
O!
Porobię i wtedy przyjadę. Jeszcze teraz podjadę, może po te śruby kupię, żeby już mieć. Podłączę tą tylko yy, wkrętarkę do prądu.
E, bryzę kup.
A, i bryzę kupić.
Masło kup.
I masło. Dobra, kurwa, bo i tak zapomnę.
E, szybki kup.
No dobra, jak nie zapomnę.
W łeb dostaniesz.
Ty mi tu nie strasz, bo wiesz. Nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz. Zesrasz.
Patrz, żeby ty nie zesrał się.
A tą tabletkę masz potem łyknąć. Bo jak ja przyjadę i ona będzie leżała, to ci jako czopka wsadzę.
<laughs>
No nie, tylko tak. Dobra, to na chwilę obecną dziękuję, Krzysztof. Do widzenia.